Jakby co, to zapraszam.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Także słuchajcie, dzisiaj chciałem przede wszystkim, żebyście obejrzeli zakres robót, jaki to został przeprowadzony. Sylwia to pamięta, że to prawda było przedszkole, boisko duże oraz prawda, ten budynek szkolny.
Ale sobie zrozumiałam, że jestem taka stara, tak?
I za tydzień, ponieważ dziś przedostatnia konferencja będzie, myślałem, że to dzisiaj ostatnia, natomiast nie dostałem na czas wszystkich dokumentów, jakie były mi potrzebne, w związku z czym za tydzień będę właśnie chciał dokumenty, jakie na temat tej szkoły, tak zwanej prywatyzacji po Wyszkowsku są, przedstawić, prawda, zapoznać, być może nawet bez większego komentarza. A teraz, słuchajcie, zapraszam obie panie do siedziby komitetu. Pana nie zapraszam, ponieważ pan, nie będąc na spotkaniu, pisze o tym spotkaniu, w dodatku nieprawdę, więc dzień dobry. Więc no, nie ma jak gdyby powodu.
Jeśli uważa pan, że napisałem nieprawdę, to przysługuje panu tryb wyborczy. Dlaczego pan z niego nie skorzysta?
Proszę pana, nie mam, prawda, ani potrzeby, ani ochoty wdawać się w dyskusję. Wiem, co mi przysługuje, prawda.
My nie wpychamy się tam, gdzie nas nie zapraszano. Nikt pan powie, dlaczego pan swoich dzieci nie posyłał do tej szkoły? Teraz pan krytykuje jej likwidację.
Możecie to zapisać pytanie i moją odpowiedź? <laughs> Otóż posyłałem swoje dzieci do tej szkoły.
W którym to było roku?
Mój pasierb chodził do tej szkoły, a moja córka nie chodziła do tej szkoły, bo ją wcześniej zlikwidowano. Dobrze, zapraszam panie
Uważa pan, że likwidacja tej szkoły była złem?
do siedziby komitetu na konferencję.
A dlaczego pan nie chce odpowiadać na pytania?
Proszę pana, nie zapraszałem pana na spotkanie z powodów, o których mówiłem.
Ale jest pan osobą publiczną, jest pan kandydatem na burmistrza.
Dziękuję bardzo.
Osobą publiczną jest burmistrz, nie kandydat na burmistrza.
A gdzie to jest ta siedziba?
Właśnie, jak to trzeba jechać?
Ja poprowadzę.
Dobra. Ale to już zawracamy, tak?
Tak, zawracamy z powrotem.
Zawracamy. Kamieńczyk letnisko tak zwane.
Tourner la tête, tu me fais danser du bout des doigts.